Kronika budowy 2021, dzień ósmy.
No właśnie, to już dzień ósmy, jak ten czas szybko leci. Dzisiaj żegnamy stary dach właśnie. Wywozimy na złomowisko starą blachę. Natomiast na dachu dzisiaj ostatni dzień pracy dekarzy przed przerwą. Przerwa będzie związana z wybudowaniem ścianek szczytowych, które będą dopasowane do tej konstrukcji dachu, do szczytu. Na czas murowania ekipa dekarsko-cieślarska wyrusza na inną budowę. No tyle właściwie na dzień dzisiejszy. Przygotowania do murowania. Trzeba przygotować betoniarkę, materiały do murowania. No i tym się będziemy dzisiaj zajmować. Dziękuję bardzo.